Siema, z tej strony WatchMe, a to kolejny odcinek serii Hero Zero P dwadzieścia dwa. Jak możecie zauważyć, tutaj lecimy grubo, nie chudo. Mm, wbiłem czterysta trzydziesty czwarty level, ale oczywiście po prostu musiał mi ktoś wejść do pokoju. E, tak samo pierwszym razem, jak i drugim nie mogli wejść, jak nagrywałem dwie minuty, tylko oczywiście jak nagrywałem osiem dziewięć minut i muszę nagrywać to od początku. To jest właśnie urok nagrywania na tym <clears throat> telefonie. <laughs> No ale co, nagram to trzeci raz. I powiem wam tak, miałem dużo punktów do rozdania, sto sześćdziesiąt rozdałem to już, więc tego nie zrobię. czterysta trzydziesty level, e, czterysta trzydziesty czwarty level też wbiłem na, na odcinku, no ale cóż. No takie są właśnie uroki. Strzelimy sobie atak na szybkości, strzelę sobie Rogalinho, sprawdzimy, czy wygramy z nim. E, mam dla was też kilka screenów do pokazania, co się działo. O, fajny, <laughs> fajna nazwa tego, a to już chyba mówiłem. E, towarzysza WatchMe, bardzo fajna. E, co więcej, co więcej. Mm, następny HeroCon, następny HeroCon jest na zadanie nadzwyczajne, więc trochę się pomęczycie, ja też się trochę pomęczę. E, właśnie sobie wróciłem z bandy i poklikałem sobie trochę pucharki, ale wróciłem porobić Enkę, bo o dwudziestej drugiej tak średnio mi się będzie chciało. Mm, y, ten, ten, ten. Trenki sobie wszystkie wyrobiłem, z kuponów, z kuponów sobie już poleciałem też i nie będę miał jutro rano, mm, jutro rano tego problemu, jeśli oczywiście mi się będzie chciało iść na tą bandę o ósmej, bo no trzeba iść na bandę o ósmej, bo później się trzeba wyrobić na powrót o dwudziestej pierwszej do, mm, no, do, do drużynki, żeby po prostu być na tym H C, nie? Mm, co więcej, co więcej, będziecie top jeden w H C, jeśli niczego nie zepsujecie z tymi zadaniami nadzwyczajnymi, ponieważ no, e, każdy zrobi tyle samo, no chyba że będą po prostu ludzie, którzy, mm, którzy zaczynają grę i mają jeszcze te początkowe Lucy i wtedy one zrobią więcej, nie? Ale myślę, że tutaj na tym P L-u nie będzie, y, tych osób tak wiele. E, co następne, co następne? E, wbiłem sobie trochę ligi, jak możecie zauważyć H C. H C drużynowe jesteśmy drudzy, y, South Parki się nie zapowiadałem, żeby nas wyprzedzili. Mm, jestem czternasty, tutaj ludzie też z mojej drużyny ładnie lecą. E, Topka, Topka Saharus i, i Pchy ładnie tutaj, e, lecą i, e, no, rozrządzają po prostu i, i no widzicie, jak lecą. Mm, ci ludzie też mi się wydaje, że mają jakieś szanse, znaczy no niewielkie, ale jakieś zawsze, e, no gdyż no nie ukrywajmy, ta drużyna ma te trzy, trzy, e, trzy N-ki, ale mają po prostu słabszy boost. No i wątpię, żeby dali radę po prostu, e, tym gladiatorom. Tutaj, e, Ela też ładnie leci. E, widzę, że się wzięła. <laughs> E, co więcej, co więcej. Kurde, tyle miałem do powiedzenia w tamtym, co nagrywałem, e, ale mi ktoś wszedł. Później tak samo, jeszcze przed tym tak napierdzielałem i mówiłem o tym, o tamtym, o tamtym, o siamtym. A, weszła aktualizacja. <laughs> Bo mi to już się pierdzieli, co powiedziałem, a co nie, bo w ciągu dwudziestu minut powiedziałem tyle rzeczy, że masakra. E, była aktualizacja. Dodali kilka towarzyszy, ale te towarzysze to są takie bodej ta bodej. Ci to dają jakieś w ogóle jak pumpkin. E, tu jeszcze jest e, trzeci ten, e, ten, ten piesior jakiś, który daje, że masz pięćdziesiąt pięć procent szansę na otrzymanie dodatkowego ciosu po trafieniu krytycznym ze strony przeciwnika. Czyli jak dostaniesz kryta, to masz pięćdziesiąt pięć procent szans na atak. Ta to jest dwadzieścia, że masz dwadzieścia pięć procent szans na kolejny atak pod rząd, ten nietoperek. Co więcej, widzicie sobie teraz, y, klikam te jedynki, te treny, które są y, z, z misji. Jak widzicie, robię sobie je po kolei, gdyż z, zyskuję za jednego trena na przykład dwa, e, dwa punkciory, albo trzy, albo cztery, albo pięć. Pięć to można chyba najwięcej e, dostać za takiego trena i zrobię sobie dwójeczkę, bo dwójeczka też jest spoko. Zawsze sobie klikamy tak, jeśli macie wszystkie łatwe e, w danym, jakby w danej chwili, to po prostu klikacie sobie najmniejszą, e, najmniejszą no, cyferkę. Jak macie trzy, no to klikacie trzy po prostu, żeby tracić jak najmniej, gdyż może wam się odwirować, yy, tak jak mi teraz na przykład dziewięć trudne. I po prostu klikacie i no i kończycie to. A jak na przykład macie długą misję, jak macie na przykład, popatrzcie się, macie długiego trena, nie? Macie na przykład na osiem i zrobicie sobie tak, że będziecie mieli na przykład trzydzieści punktów do końca, to zawsze sobie zostawiacie jedną energię motywacyjną. E, czekaj, jak to się nazywa? No tą taką e, energię motywacyjną, tą treningową, e, bo jak zużyjecie całe, po prostu ten cały pasek, to później wam na przykład zostanie dziesięć punktów do zdobycia albo dwadzieścia y, do końca tego całego trena, a wam da po prostu osiem albo dziewięć minut, że musicie czekać dziewięć, że musicie dać dziewięć energii albo osiem i po prostu klikacie sobie po jednym. Jeśli wam się załaduje do dwójki, klikacie sobie jedynkę. Później wam się do dwójki znowu załaduje, to jedynkę. Nie wiem, czy mnie y, ogarniacie, ale jeśli nie, to możecie napisać w komentarzu, ja wam to wytłumaczę trochę bardziej. Ale kumaci chyba bardziej mnie zrozumieją trochę. Mm, pokażę wam jeszcze, pokażę wam jeszcze te screeny. Pochwalę się tutaj, ustrzeliłem łotra, y, to nie wiem kiedy było, sobota, piątek. E, znowu zwycięskie trafienie sobie strzeliłem, a nie było siedem ataków, tylko wykonałem, suchoklatę tutaj poleciał. Mm, tutaj zobaczcie tą walkę. E, Tesia mnie wyprzedziła o trzydzieści koła, ale ja byłem na pozycji czwartej. I wszyscy myśleli, bo ja miałem trzydzieści koła straty do trzeciego.
A- ale miałem sto dziesięć tysięcy w czynach, więc sobie poleciałem po prostu i jeszcze d-, y, dodając, że nie miałem nadzwyczajnych drugich. Z jednymi nadzwyczajnymi zrobiłem top dwa. Jakbym miał dziewięćdziesiąt tysięcy dodatkowe, bo jakbym miał drugą, e, drugie nadzwyczajne, to bym tutaj no po prostu no zjadłbym ich, nie? No zjadłbym ich i bym nie musiał używać dodatkowej enki z, y, czynów. No ale co, no Tesia też jest twarda zawodniczka, Rogalnio też Digibond pokazał, y, na co go stać, no bo widzicie, Leon to już mm, trzy, trzy trzysta, nie? A tu trzy siedemset, no ale trochę szkoda Digiego, no ale mm, mówił, że tak średnio się przygotowywał, więc no. Tutaj możecie zauważyć, do, dodali też w tej aktualizacji nowe czyny, z tego co ja zauważyłem, bo mi dodali tyle punktów, dlatego miałem tyle punktów, co wam mówiłem, że rozdawałem. E, sześć tysięcy dwieście zdobytych punktów w lidze to jest maksimum. No oczywiście nie zrobimy tego w normalnej drużynce bez pucharków, no bo to jest po prostu niemożliwe. Ja zrobiłem sześć tysięcy sześćdziesiąt cztery, no trochę, no unlucky, no ale co, może kiedyś to dobiję. E, tutaj jeszcze tysiąc pojedynków wygranych pod rząd to jest ostatnia, ja zrobiłem osiemset dwadzieścia dwa, już pewnie tego nie zrobię, bo no czasami wygrywam z Saharusem, czasami przegrywam i nie patrzę na to, bo jakoś mam to w dupie i mm, jak go, nie wiem, jak jest, no to ja go strzelam i przegrywam zazwyczaj, bo jest ubrany, żeby po prostu dać mu znać, żeby się rozebrał, nie? E, na takiej zasadzie to działa. Mm, co jeszcze, co jeszcze? No dobijam sobie ten levelek, robię sobie po prostu na chillku tę misję. E, no oczywiście jak najlepsze, żeby, no, żeby utrzymać się. Mm, w kryjówce muszę wam powiedzieć, że, y, przez długi okres czasu siedziały mi dwa roboty, bo po prostu no, na siłę nie miałem po prostu czego robić, bo albo mam czego, albo mam za mało tych surowców, albo za dużo i, y, i albo mi, albo nie mam w ogóle botów, to wtedy mam dużo, nie? To wtedy mam dużo surowców, a jak mam dwa boty, to wtedy nie mam, nie mam w ogóle surowców i one stoją i muszę, e, nawalać te pojedynki, no i żeby coś po prostu kliknąć, y, żeby się coś robiło, no bo tak stać w miejscu to też Lipton, nie? E, mm, co jeszcze? Co jeszcze wam miałem powiedzieć? No chyba to by było na tyle, jeśli czegoś zapomniałem. E, trochę ten krótszy odcinek, no bo trochę się zirytowałem tym, że, musi, że, że ten odcinek no nagrywam trzeci raz po prostu, nie? Nie wiem, czy go wrzucę w środę jeszcze dzisiaj, czy w czwartek jutro, ale mi się wydaje, że chyba jutro w czwartek. E, no i, i tak to chyba będzie. Aha, miałem jeszcze pozdrowić, pozdrowić tutaj jednego ziomeczka, bo prosił mnie w wiadomościach. Jeśli kogoś zapomniałem pozdrowić, Kurde, <laughs> tutaj też pozdrawiam. Siema, pozdrowisz na odcinku, P S oceń staty. No, oceniałem cię już trzy razy, <laughs> ale no, bo na tych, na tych co, co musiałem skasować, tych, mm, tych wcześniejszych, co nagrywałem i mi weszli. E, sto piąty level, statystyki fajne. Mówiłeś, że nie dodawałeś jeszcze monet, więc bardzo fajne statystyki. E, Nie będę ci patrzył na tryb, no bo od razu, no co dopiero zacząłeś, taka prawda. Y, drużynka fajna, wspomagacze też spoko, wbij sobie ligę wyższą i napierniczaj to. Widziałem, że też fajnie ciupiesz y, w, w T T D, więc pozdro. E, Reborn, no to mają chyba trzy N-ki z tego co pamiętam, więc fajna drużynka, mają sto procent rozwoju, no, no nic tylko grać, nic tylko grać. Mm, jeśli kogoś zapomniałem pozdrowić, no to piszcie w komentarzach, to was pozdrowię, bo na H Z mam zajebkę trochę i mi się nie chce, a z komentarzy może zrobimy tak, pięć pierwszych komentarzy, które będą o pozdrowienie, to pozdrowię ich, e, na odcinku następnym. No i oczywiście, no zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli wam się to podobało i napiszcie, mm, napiszcie coś, coś od siebie, e, jeśli wytrzymaliście do końca, nie wiem, co zmienić, co poprawić, e, co wam się nie podobało, co wam się podobało i no i tyle, nie? Siemanko i strzałka, nie?